Błogosławiony Józefie, małżonku kochający, małżonku sprawiedliwy, Ojcze troskliwy, Ojcze wrażliwy, Ojcze wymagający, stróżu poczętego życia, pracowity gospodarzu, życzliwy sędzio, odważny obrońco prześladowanych, błogosławiona Wiktorio, małżonko wierna, małżonko pełna wdzięku, Matko o pięknym sercu, Matko dobra, i, dobra jak chleb, Matka, Matko czuła, ozdobo domu rodzinnego, służebnico życia, błogosławiona Stanisława, błogosławiona Barbara, błogosławiony Władysławie, błogosławiony Franciszku, błogosławiony Antoni, błogosławiona Maria, błogosławione dziecko pod sercem matki rodzone w męczeństwie, rodzino Bogiem silna, rodzino zjednoczona w miłości, rodzino otwarta na życie, rodzino uczciwa, rodzino miłosierna, rodzino ofiarna, rodzino posłuszna Słowu, rodzino pomocna dla wszystkich, rodzino mężna aż do śmierci, rodzino uwieńczona chwałą, domu zwycięskiego krzyża, ogrodzie Boga Rodzica, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Módlcie się za nami, błogosławieni, błogosławieni męczennicy, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Boże, Ty umocniłeś miłość błogosławionych małżonków Józefa i Wiktorii wraz z ich siedmiorgiem dzieci męczenników aż do oddania życia za braci. Utwierdź rodziny wierności Twemu Słowu, aby wsparte ich orędownictwem, ofiarną miłością wiernie głosiły Ewangelię życia. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Błogosławiony bądź Boże, który wezwałeś rodziny Józefa i Wiktorii do ewangelicznego ubóstwa. Naucz rodziny nie pokładać ufności w dobrach tego świata i broń je przed chciwością. Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki. Błogosławiony bądź, Boże, który ofiarowałeś im łaskę samarytańskiego współczucia. Daj łaskę pocieszenia rodzinom doświadczającym jakiegokolwiek strapienia. Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki. Błogosławiony bądź, Boże, który dałeś rodzinie Ulmów wieść życie ciche. Ustrzeż rodziny od pragnienia ziemskiej chwały. Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki. Błogosławiony bądź, Boże, który sprawiłeś, że błogosławieni męczennicy tęsknili za sprawiedliwością. Niech nasze rodziny ufnie przyjmą Twoją wolę i dają świadectwo wiary. Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki. Błogosławiony bądź, Boże, który nauczyłeś ich miłości miłosierdzia. Prosimy, aby rodziny miłosierdzia doświadczyły i miłosierdzie czyniły. Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki. Błogosławiony bądź, Boże, który dałeś dzieciom Ulmów serca czyste. Spraw, aby rodziny wychowywały dzieci do miłości, która znajduje szczęście w dawaniu. Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki. Błogosławiony bądź, Boże, który dałeś rodzinie Józefa i Wiktorii żyć w pokoju ze wszystkimi. Wlej w życie rodzin zgodę i przebaczenie. Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki. Błogosławiony bądź, Boże, który umocniłeś błogosławionych męczenników, gdy cierpieli prześladowani dla sprawiedliwości. Naucz rodziny cierpliwości i męstwa. Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki. Przez wstawiennictwo błogosławionych Józefa i Wiktorii z dziećmi błogosław, Boże, naszym rodzinom, aby wpatrzone w przykład męczenników odnajdywały radość w codziennych czynach miłości. Przez Chrystusa, Pana naszego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.